Jezus dzisiaj pragnie, byśmy tajemnice serca drugiego człowieka pozostawili Jego miłosierdziu. Żebyśmy nie zabrali się za sądzeni. To nie znaczy, że nie mamy mówić o wydarzeniach, faktach, o, ty, o tym, co, w czym uczestniczymy, jeśli chodzi o nasze relacje, żebyśmy nie byli szczerzy, żebyśmy nie dotykali tego, co jest święte w drugim człowieku. Jego godności. Tego obrazu, podobieństwa, które Bóg w nim złożył. Jezus nie chce, abyśmy też przez te osądy dopisywali komuś jakąś narrację, jakiś scenariusz do życia. bo Potem też ten grzech się powiela. Inni również zaczynają osądzać. Jezus mówi o drzazdze i o belce. Czemu widzisz drzazgę wokół brata, a nie widzisz belki u siebie? Kiedy zabieramy się za zasądzenie. Wtedy gotujemy Jezusowi dwie belki. Jezus przez nas osąd umiera. Jesteśmy tymi, którzy zabijają Jezusa.